Halo, halo, dzień dobry, panie Tomasze.
Dobry. Tak.
Strony spółka Bitcoin Trade Blockchain. Dzwonię do pana w sprawie pana konta handlowego. Sprawdzał już pan swoje wyniki, jakie pan posiadał u nas na koncie handlowym.
Proszę pana, likwidowałem państwa konto. Blockchain.com?
Ale nie, panie Tomasze, czyli pan zainwestował do nas środki kiedyś, ja rozumiem, ale potrzebno wypłacić, bo pierwsza sesja handlu jest skończona, panie Tomaszu.
Jakie to jest konto, jak to się nazywa?
Potrzebno wypłacić. Pan posiadał u nas na blockchain, panie Tomaszu, po prostu potrzebne nie konto, a wypłacić te środki i zamykamy te konto.
No ale nie wiem, o jakie konto chodzi.
Panie.
Państwo do mnie dzwonicie już chyba piąty raz.
Na blockchain kryptowaluty. No ale ja oczywiście, że potrzebno wypłacić środki.
No ale jaki blockchain? Co, bitcoiny czy co? Nie wiem, o co chodzi.
Tak, bitcoiny, oczywiście, że bitcoiny.
No ale jak się wasza strona nazywa? No to pisałem do was, do waszego supportu, żebyście mi zlikwidowali konto i rzekomo zlikwidowaliście mi to konto.
Blockchain, panie Tomaszu, blockchain.
Więc nie wiem, o co chodzi.
Ale ja rozumiem, ale potrzebno wypłacić najpierw środki, jakie pan teraz posiadał.
Ale to konto nie miało środków żadnych. Tam nie było żadnych środków.
No jak pan żartuje, panie Tomaszu, ja teraz widzę u siebie w systemie. Pan posiadał no u nas 38 tysięcy złotych, to 0,32 bitcoiny.
Nie. <laughs> Nic mi o tym nie wiadomo, naprawdę.
Kiedy pan może być przed komputerem, proszę pana?
Proszę pana, ja teraz w pracy jestem i na pewno nie mam 38 tysięcy złotych, bo nigdy nie wpłacałem takiej kwoty, nawet jak bitcoin był tam warty wtedy nie wiem ile, 2000 złotych, nigdy tyle nie wpłacałem, więc to jest niemożliwe. To jakaś pomyłka jest po prostu.
No.
No.
To jak, kiedy pan wpłaca, pan 3 lata temu zainwestował środki. Oczywiście, że bitcoin był po 8 tysięcy, nawet po 4 tysiące dolarów.
Nie, nie wpłacałem tyle. Nie wpłacałem tyle.
Teraz 47.
Jaka była wartość tego, jak ja wpłacałem to wtedy?
No, to kiedy pan może być? Pan będę wypłacać te środki
Dobra, ale ile tego jest w bitcoinach? Ile jest tam w bitcoinach kwoty?
0,32 bitcoiny.
0,32 bitcoiny.
Tak.
Wie pan co, nie wiem, a możecie mi wysłać na maila jakieś informacje na tej waszej strony, bo teraz ja nic nie zrobię.
Nie możemy, że to informacja prywatna, panie Tomaszu.
Dlaczego? Ale nie, link do waszej strony. Link do waszej strony.
No, to dobra.
Macie mojego maila?
Kiedy pan może być przed komputerem? Ja panu teraz... Kiedy pan może być przed komputerem?
O 19 najprędzej.
Pan z panem.
O 19.
O 19 już idę do domu, nie mogę.
No to trudno, no ja pracuję do 18.
No, ja też do 18 pracuję. Dobra, czy wysłał pana załatwić, jeżeli pan nie chce wpłacać?
No a macie mojego maila?
Mam, ale pan samodzielnie nic nie może zrobić.
Ale ja tak nie, <laughs> ja nie pamiętam loginu, hasła, nie pamiętam. Jeżeli to było 3 lata temu, to już raczej...
Że pan nie pamięta, no.
No właśnie, no więc nie wiem, no mówię, no na mojego maila pan mi wyśle waszą stronę i zobaczę, co da się zrobić. No teraz nic nie zrobię, no w pracy jestem.
Po prostu pan mi da na maila waszą stronkę. Link do głównej strony.
Dobra, do usłyszenia, życzę miłego dnia panu.
Do logowania, nie wiem. No. Słucham?
Bo, a pan w sobotę pracuje?
Nie, w sobotę nie.
Oj, a o której można do pana zadzwonić w sobotę?
No, o 12 powiedzmy.
O której?
O 12.
Dobra, o 12. Do usłyszenia, wszystkiego.
Do usłyszenia. Halo?
Halo, halo, dzień dobry, panie Tomasze.
Dobry.
To pan Łuka Bitcoin Trade Blockchain.
Mhm.
Pamięta tak, że z panem mieliśmy się porozmawiać dzisiaj o 12.
Tak, tak.
Już pan przed komputerem, panie Tomasze?
Jestem. On mi się jeszcze włącza, więc chwilkę.
Dobra, super, panie Tomasze. Dobra, panie Tomasze, czyli jakie pan ma do mnie pytania, bo już nie pamiętam, co panu wytłumaczył, co jeśli nie.
No pan mi wytłumaczy, że wam tak zależy, żeby te pieniądze wypłacił przede wszystkim.
Tak, a pamięta, kiedy pan zainwestował środki w kryptowaluty?
Nie, nie pamiętam, myślałem, że pan mi powie. Bo ja nie przypominam sobie takiego faktu.
No, 3 lub 4 lata temu to było. No, to pan Tomasz Szymański
Proszę mi podać dokładną datę i z jakiego maila się... Tak.
z maila, czyli zgadza się, tak?
Okej. I jaki to był dzień? Muszę sprawdzić maile, bo ja mam te wszystkie maile i...
Tego już ja nie wiem, bo dzwonię do pana z działu finansów.
Aha.
Tego ja już mogę dalej się powiedzieć, z jakiego banku to było, ale nie wiem.
Mhm. No.
Dobra, chwilkę, najpierw. Pan posiada AnyDeska, taki czat grupowy?
Czat grupowy? Jaki czat grupowy?
AnyDeska, nie posiada pan?
Nie.
Żeby było szybciej robić i wszystko przez... Dobra. Teraz panu wyślę na mail. Najpierw pan zainstaluje czat grupowy i wszystko przez ten czat z panem razem zrobimy. Pan zobaczy.
Ale jaki czat grupowy? Nie rozumiem.
AnyDeska, no bo teraz wyślę panu na pocztę.
Ale proszę pana, nie będę żadnych dziwnych aplikacji instalował, których ja nie znam, także sorry, nie?
Żeby pan zainstalował. Jakich dziwnych, to pan zobaczy, no, że to zwykły czat. A jak pan samodzielnie wypłaca środki?
Dobrze, pan mi powie jedną rzecz. Dlaczego ja mam te środki wypłacić? W jakim celu?
A panu niepotrzebne środki?
No ale ja nie rozumiem. Wy jesteście giełdą?
Pierwsza sesja handlu jest skończona.
Kim wy jesteście? Jesteście giełdą kryptowalutową?
Jeszcze raz?
Czy kim wy jesteście?
Nie słyszę. Kryptokantorem. Ja panu wszystko NIP spółki podam.
Kryptokantorem.
Tak, ja wszystko panu NIP spółki, wszystko KRS panu wyślę.
To pan mi poda waszą stronkę internetową, no cokolwiek. No.
To najpierw zainstaluje pan ten czat, nie
Nie, ja nie będę nic instalował, póki mi pan nie poda waszej strony internetowej.
prywatny. Nie proszę kurwa nie krycić, proszę nie krycić, a normalnie rozmawiać.
Proszę mi podać waszą stronę internetową.
Teraz proszę najpierw zainstaluj.
To najpierw pan nie zmoże nawet zalogować samodzielnie, rozumie pan?
Ale ja nie chcę się zalogować, tylko zobaczyć waszą stronę internetową, rozumie pan? Macie.
Dobra, pan pisze blockchain, blockchain.
No co, ale co blockchain? Blockchain to jest technologia, na której oparty jest Bitcoin. I co? Blockchain.
No, to dzwonię do pana z blockchaina.
Proszę pana, ja już byłem na blockchainie i tam już likwidowałem konto.
Ale pan posiada na portfelu po prostu swoim.
Jakim portalu? Blockchain.com, jestem, no.
No a jak pan...
No jestem, no i co?
No i dalej. Góry, gdzie zakalówka, wyszukaj bloki transakcji lub search block transaction hasła. Panu potrzebno wkleić portfel. Ten portfel jest u mnie. Gdzie są pana środki.
Proszę pana, ja już się tu logowałem, ja miałem 0 środków na koncie. 0, 0, 0.
Pan żartuje, pan posiada u nas 0,32 bitcoiny. Panu niepotrzebno. Dobra, jeżeli pan, ja nie rozumiem pana, pan jest jakiś debil lub kurwa, ja nie wiem.
No, ja jestem debil?
Pan nie może kurwa.
Ja jestem debil?
Tak, kurwa, zamknij mordę, kurwa, i posłuchaj.
Tak? Nie, nie zamknę mordę, to ty zamknij mordę, cwelu zajebany. Kim ty kurwa jesteś? To ty kurwa myślisz? Że oszukasz ludzi, kurwa?
Kurwa, kim ty jesteś?
No. No kurwa chłopie, zastanów się, co ty pierdolisz.
Pierdalaj. Dlaczego ty, kurwa, tracisz mój czas tutaj?
To ty tracisz mój czas.
Dlaczego ty tracisz mój czas?
Słuchaj gościu, chcesz to sobie te pieniądze wypłać?
To dawaj, to na chuj.
Wypłać sobie te pieniądze w pizdu, sobie weź hakerów i daj ci